Dzień zaczynam od śniadanka z pieczoną gruszką. O, ja wiem, co ty, Leon, chcesz. Serek?
three hundred sixty-five chances of
Wiadomo.
to try to make it right. You have to see it clear. We all need a helping hand to put our things aside. It's time to take a stand with our eyes open wide. And it will bring out the very best of you. Oh, it's time for Christmas. Oh, it's time for us. Oh, it's time for Christmas.
Odebrałam plakaty, jadę do domu, ogarnę się i jadę do instrukcji twarzy i żywienia. Fajnie, że się udało plakaty odebrać. Akurat były blisko mnie, więc yy, szybka akcja. Mam maseczkę, ale jest tak zimno, że chcę się troszkę ogrzać. Ja właśnie się umyłam, sobie zrobię teraz kawkę. E, mam nadzieję, że zdążę się pomalować tam już u Sylwii, bo chcę jak najszybciej im przywieźć te plakaty i balony, więc nie będę przedłużać. Zobaczcie, tutaj mam taki fajny kubek. To jest kubek z Keep Cupa i sobie właśnie do niego zrobię kawkę. Zawsze jak robię na wynos, to lubię sobie wziąć w takim, w takim szklanym kubku, a nie w jakimś plastikowym czy papierowym. Uwielbiam zapach kawy. No to w drogę.
Dobra, jestem już. Szybko się pomaluję i pomagam. Moje miejsce pracy. Tutaj będę przygotowywać, e, zawijać w folię takie mikołajki i numerki. Każdy, kto wejdzie, będzie losował numerek i będzie można wygrać masaż.
R M F Święta.
Nóż prosisz? Nożyczki? I będziemy wieszać? Okej. <laughs> Okay. Nóż proszę, nóż proszę. Już trzymasz? Co tutaj jest? Już ciocia ci pomaga. Taki? Oj! On ucieka.
On czeka, on czeka mi.
<laughs> I teraz biały przytrzymasz?
Tak.
Dwoma rączkami. O. Hej! <laughs> Ucieka! Oj!
Nowolika.
Gdzie jest balonik?
Tutaj witamy.
Za plecami? <laughs> Dawaj go, dawaj go!
Nie.
Nie? Przygotowania.
Ostrzeżenia przed nadchodzącymi opadami deszczu wydali synoptycy dla kilkunastu powiatów na południu Małopolski i Podkarpacia.
Tutaj mamy stanowisko z olejkami eterycznymi. Już czuć, jak pięknie pachnie. A co teraz jest? Jaki zapach?
Taka mieszanka świąteczna, y, dzika pomarańcza, cynamon, goździki.
O, super, właśnie tak się unosi. No. Mm, już jest po otwarciu. Zapraszam Was serdecznie do korzystania z usług instrukcji twarzy i żywienia. A my jeszcze z rodzeństwem zostaliśmy. Włączymy sobie jakiś film na narzutniku, na dużym ekranie i spędzimy sobie jakoś miło ten wieczór. Jeszcze czekamy na sushi, więc zapowiada się super przyjemny wieczór.
Um, everyone knows that Christmas should be white.
Bing Crosby got that right. Oh, but I'm in Copacabana, tanning up for Santa. But I'm getting on a plane, a boat, or a train.
Czas na sushi.
I'm setting a new
Zjemy se ciasteczko. Ale na pół, nie? Ale żeby mama nie wiedziała. Dawaj szybko. Urwij sobie, no. Złam. Jeszcze pół jest. Dupniemy sobie na pół, nie? Dobra, nie? Żółwik. No tak. <laughs> No. Także. Wierzę tutaj. O. Ale ładne, co? Dobre są. No dobra, to ja sobie zapinam zameczek i sam sobie włożę, nie? No dobra. No to ja idę. Tak?
I don't know what he's thinking when he'd rather spend his Christmas holiday with someone else.
<laughs> Dobrze jest, nie? Żółwik.
I guess he stopped thinking about me.
Pyk. No. I zobacz, czy się wygodnie chodzi.
Yeah, yeah.
I co, wygodnie?
I don't know what he's thinking when he says that he's been driving all night, all day to celebrate Christmas with me. But he's not here.